Bardzo mnie wzruszyła ta troska polskiej lewicy o naukę. Ja tylko przypominam, że lewica aktualnie sprawuje nadzór nad polską nauką e, i skończyło się to tak, jak się skończyło, to znaczy dymisjami, zaoraniem instytutu, instytutu zajmującego się sztuczną inteligencją, e, protestami e, naukowców e, i kryzysem wizerunkowym. E, no, oby tak e, dalej można powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o podatki, tak, drodzy państwo, musicie płacić większe podatki, zdecydowanie powinniście płacić jak najwięcej, bo waszymi pieniędzmi e, państwo się zaopiekuje. Będzie to państwo, które mm, e, będzie dbało nie tylko o waszą obronność, ale o wszystko. Widzimy to e, na co dzień. Jaś Kapela, aktywista, sześć tysięcy miesięcznie od państwa. E, Komisje śledcze, które przepalają pieniądze, są nikomu do niczego e, niepotrzebne. Hejterzy zatrudniani w spółkach Skarbu Państwa. E, Co tam jeszcze wymyśliliście? Dopłaty do samochodów elektrycznych dla najbogatszych ludzi. Płaćcie jak najwięcej podatków, a państwo zrobi z waszymi pieniędzmi naprawdę e, wszystko, co należy. To będzie optymalnie wydany hajs.